Witam serdecznie, piękni widzowie. W ogóle co to jest? Piłkę dodali. Można nią grać w siatkówkę plażową. <laughs> Boże, co jest? Co tu się wyrabia? Kto to wymyślił? Przecież ja będę teraz grał cały czas w piłkę, zamiast grać normalnie w TFT. Dobra, w każdym razie, kochani widzowie, robimy dzisiaj nową kompozycję. Ukryta kompozycja, której jeszcze nikt nie zna. No dobra, ktoś tam zna, ale nie wszyscy. Więc nowa forma Lux Carry. Lux Carry, która potrzebuje specyficznego power-upa, a power-up ten to Shine Brighter, czyli prawdopodobnie lśnij jaśniej, coś takiego, świeć jaśniej. Zobaczymy zaraz. Jest to w każdym razie power-up, który buffuje bezpośrednio Lux. Sprawia, że co któryś tam, co drugi chyba cast jest obszarowy, co drugie rzucenie zaklęcia i zadaje 10% więcej obrażeń. Także zaraz zobaczymy, na co stać tę kompozycję. Jeśli chodzi o początek, dobrze jest rozpocząć geniuszami plus jakimś frontem. My tutaj tych geniuszy nawet mamy, także czemu nie? W każdym razie Xin Zhao to jest nasz główny tank. Jego docelowo chcemy grać, więc jakby to od niego trzeba było zacząć, to byłoby super. Dobra, szukam czegoś ciekawego i będzie to zbroja magnata. Wrzucę sobie ją tutaj. Tutaj zrobię geniuszy, to sprzedam, bastion. No i teraz pytanie, czy mogę wygrywać, czy nie mogę wygrywać? Może przekonajmy się, więc rozpoczniemy w ten sposób. Damy owocka Xin Zhao i będzie to żywa ściana, powiedzmy. No i tak sobie rozpoczniemy tę grę. Chyba nie mogę wygrywać, mam dosyć słaby stół. W każdym razie zrobię sobie małą reklamę. Na drugim kanale wczoraj nagrałem ciekawy filmik. To znaczy ciekawy dla mnie, nie wiem czy dla was też. W każdym razie odpaliłem sobie Diablo 2 i rzuciłem wyzwanie, że muszę przejść grę, nie mogąc atakować potworów. W dodatku, jeśli moja postać zginie, to się kasuje, czyli jest po prostu na hardkorze. Także jakby ktoś chciał zobaczyć moją męczarnię, zapraszam na kanał Cycoklides. Ja się z pewnością dobrze bawiłem. Tymczasem co? Wygrałem. Wygrałem i to jest niesamowite. Tutaj podstawowo dobrze byłoby grać Ezreala, Syndrę, Rell plus Garena na początek jako ten pierwszy stół. Ewentualnie zamiast Garena Xin Zhao właśnie. I to byłoby spoko. Może nawet sobie tak zamienię w ten sposób. I jeszcze oczywiście jest możliwość otwarcia przy pomocy Lux. No to to już w ogóle byłaby Lux opcja, że tak powiem. Dobra, gramy w siatę. No ciężko, ciężko tutaj z tym Tryndamerem. Tryndamerem? Dariusem. Boże, on cały czas mi się myli. Mamy nawet Lux tutaj, kurczę, kusi. Kusi, żeby już zagrać, ale jeszcze się powstrzymam. No i co, jeśli chodzi o tego Xin Zhao, to pewnie zrobimy sobie jeszcze Gargoyla, czyli takie coś. I zrobimy sobie na przykład Warmoga, czyli dwa paski połączymy, żeby jednak trochę tego zdrowia też było. Rell to w ogóle wyglądała, jakby była jakimś klonem. Natomiast no, dostajemy w cyc. Dobrze, że chociaż jakieś pieniążki wypadły z tego przedmiotu. No i dobra, na początku priorytetem jest zrobienie blue buffa na Lux, ale też inwestowanie w tank itemy dla Xin Zhao. Także tutaj skupienie się na froncie w tej kompozycji na początku jest bardzo wskazane. Gramy w piłę. Ciekawe, czy ktoś się dołączy.
Okej, tutaj mamy dwie postaci, których szukamy. Zrobimy tego gargoyla oczywiście. I może jak i tak przegrywam, to wrzucę to oraz to i zrobię ekonomię. O, dobra, zrobimy tak. No bo ta Ahri jednak wypełnia mi tutaj synergię, także zdążyłem. No i proszę. I teraz ten Xin Zhao troszkę wykupka pieniążków, ponieważ posiada jakiś przedmiot, który go wspiera w tym, żeby wytrwać. Także wreszcie coś pozarabiamy. Piękna robota. Tutaj mamy Kalistę i ekonomii i tak niestety nie zrobię, chyba że wygram. Nie, no w sumie zrobię. Nawet chyba te dwie sztuki złota odrobię, ponieważ mam ten przedmiot przecież. Także spokojnie się mogę tutaj pobawić z tym. Więc tak jak mówiłem, najważniejszy jest ten Shine Brighter, ten owocek, a drugi owoc chcemy wrzucić na Swaina albo na Xin Zhao. Może być coś na Xin Zhao pod tanka, ale polecali, żeby zrobić po prostu duszę towarzystwa z jakiegoś Swaina i zbufować sobie tak ze 4 czy 5 jednostek tym Swainem. Dobra, ekonomia faktycznie się odrobiła. Ahri level 2. Kto się tego spodziewał? No ja na pewno nie. Wrzucę jeszcze jednego Xin Zhao, ponieważ on korzysta z aktywnych synergii. No i mamy też pasek oraz miecz. To się przyda najwyżej na Samirę. Ulepszyła się Kalista, także może jednak wrzucę zamiast tego Xin Zhao. No i co? Kurczę. Może dam tej Ahri chociaż piąstkę? To jest teraz moja najsilniejsza jednostka, także trzeba korzystać. Swain! Swainik, wracaj do nas. Co ty tam robisz? No, Ahri taka nierozkręcona. Rywalizuje z Kalistą. Dobra, już zaczęła zabijać. Elegancko. Także nasz kolejny krok to wbicie szóstego poziomu, a tam będziemy szukać Lux trójki oraz Xin Zhao trójki. To może rzut kością. Wrzucimy to sobie na rel i pozostaje nam po prostu czekać. No i proszę, w ogóle co to robi? O, dobra, trzeba to wszystko ustawić w tylnym rzędzie. A ja tego nie zrobiłem. Dobra, Darius, czy ty możesz się przewrócić? Widzę, że nie. Tutaj mamy co? Jakiegoś mecha. To chyba ostatecznie będzie karma. I nawet się uda wygrać. Także poziom szósty już mamy. I teraz trzeba znaleźć te trójeczki. Także rozpoczynamy kolejny etap naszego TF-owego życia. Co my tu mamy? Jest set, ale nie posiada komponentu, który mnie interesuje. Potrzebuję paska albo łezki. Pasek daje mi więcej pieniążków i w zasadzie pasek jest jedynym, co mi zostało. Natomiast no widzę, że chyba będę musiał wybrać Lux, albo może różdżkę, żeby coś skończyć na niej. Też więcej pieniążków tutaj posiadało. Pojawił się Swain, także jest to czarodziej. Ulepszam Lux, ulepszam Naafiri, ulepszam Xin Zhao. No i może tego czarodzieja jednego zdejmę. Wrzucę już te itemy na Lux, skoro jest ulepszona i poroluję. Dobra, wypadałoby chyba poszukać tego owocka na Lux. W ogóle Viego mnie przeorał i Viego carry to też jest dobra opcja, z tego co wiem. Dobra, chociaż mamy drugi owoc, to niech sobie to poleży jeszcze. Świeć jaśniej, to jest właśnie to. Także bierzemy.
No i może położymy sobie na Swaina tego Socialite'a. Niestety go nie ma. To może jeszcze raz. No niestety nie trafiłem. Okej, no najważniejszy teraz będzie ten blue buff, żeby ona miała częste casty, czyli częste instancje rzucania czarów, co sprawi, że tego power-upa, czyli owocka, będziemy aktywowali często i używali go sprawnie. Jest jakaś Lux, Związała. Okej, mamy jakąś łezkę, a nawet dwie. I nawet Samira się trafiła, to dobre wieści. Dobra, czyli tego blue buffa od razu aktywujemy. Zdejmę ten pasek, zrobię po prostu dwa gargoyle. I to wynika z tego, że mogę wykorzystać łuk do zrobienia Nashora. I to też jest pełen ekwipunek dla naszej Luxiary, która się właśnie tu też ulepsza na benchu, czyli na ławce. No i co? I teraz mamy Viego oraz mamy Samirę, żeby mieć 6 duchowych wojowników, czyli to, czego szukamy. Także ta Kalista chyba się zamieni z Samirą zaraz. No i proszę, kurde, wygląda to całkiem dobrze, a jeszcze nie mamy trójek. 9000 obrażeń zrobionych na dwóch gwiazdkach. To może odświeżenie na zapas. Jest Sycisko, Lux, Set może sobie wejść za Rel. Jeszcze jedna Samira. Czyli dwa sety i dwie Samiry tu trafiłem. Dobra. To skoro mamy tego świetlistego chłopeczka, to może wrzućmy to na seta, czy Samirę? Może na seta. No i miecz na Samirę. No i jest Darius. Mam nadzieję, że teraz wreszcie go wyjaśnię. Że to wreszcie jest możliwe. Zyn się tutaj trzyma jak może. No i proszę. Skasowany wreszcie chłop. Elegancko. Dobra, spróbujmy trafić jeszcze raz tego power-upa na Swainie, czyli zdejmujemy, zakładamy i dupa. No cóż, spróbujemy jeszcze raz przy neutralce. To już chyba bardziej produktywne byłoby po prostu trafić defensywny power-up na Xin Zhao, żeby to po prostu jakoś wykorzystać. Ten obrońca Zilla byłby idealny. No tutaj niestety zabraknie trochę, ale ekonomia wróciła. Czyli takie stałe 9000 robimy na dwóch gwiazdkach. Myślę, że to całkiem niezły wynik jak na postać za dwie sztuki złota. Czas na piąstkę, jeśli się uda. No niestety nie. To może zrobię Edge of Night? Też nie. No dobra. Okay, brakuje jednej Lux. Może porolujmy troszkę głębiej. Jest. Tylko że nie mamy dalej Xin Zhao trójki. Zaczekam chwilę. I teraz mógłbym zrobić Shojina jeszcze, ale zaraz mam neutralkę, więc może już poczekam. Mam 66 punktów zdrowia. Nie jest tak źle. Tylko ten Viego, on jest przerażający, ma potężne przedmioty. Jeszcze jest bardzo blisko mojej Lux, także nie wygląda to za dobrze. Nie wyciągnąłem wniosków po ostatnim ustawieniu. No i proszę. Przerażający ten Viego. Chłop ma w ogóle 100 HP dalej. Ja muszę to nagrać. No i brakuje nam jednego Xin Zhao, żeby pójść dalej. Dobra, chyba po prostu tego power-upa władujemy na tego Chińczyka. To jest, myślę, najlepsza decyzja. Ale mogłoby się już trafić, to już bym miał 6 duchowych, poszedłbym w level. A tak to troszkę boli. Boli w cyc. Tu jeszcze poczekam. Dobra, spróbujmy może tak. Penetracja, Edge of Night oraz Giant Slayer. Poszukamy tego Xin Zhao.
No i dupa trochę. Jest. Dobra, trafiłem go. Owocka nie założyłem. Dobra, tutaj jeszcze Zinza jest wczorajszy, bo jeszcze się nie ulepszył. Także niestety byliśmy słabsi. No i teraz dobijemy poziom, wejdziemy w siódemkę i tutaj będziemy mieć 6 duchowych wojowników, tylko tego owocka zróbmy. I kurczę, odporność. Wchodzę w level, dorzucam Viego. Mogę wszystko ustawić na dole teraz. I tak docelowo to może wyglądać. Ewentualnie Viego możemy jeszcze dokręcać na trójkę, zwłaszcza jak mamy na niego dobre przedmioty. Lub po prostu iść z poziomem w górę teraz. Ale muszę przyznać, że bardzo długo wbijałem te trzygwiazdkowe czempiony. Za długo. No ale jest to forsowane na siłę, także też trzeba brać na to poprawkę. No i pięknie. Dobra, zwycięstwo. No my na pewno pójdziemy po ósemkę i ulepszymy tego seta oraz Samirę. O, set się nawet ulepszył teraz. Bardzo przyjemnie. No i jest ten Viego nieszczęsny, ja się dalej nie przestawiam. Dobra, wierzę, że to wystarczy. Lux coś tam zaczęła strzelać. Viego to odczuł. Ja powinienem Viego zbierać przede wszystkim, żeby on nie dokręcił trzygwiazdkowego, bo wtedy będzie tragedia. Oho, emblemat duchowego wojownika. Oczywiście chciałbym wziąć, ale obstawiam, że nie tylko ja. Ej, chyba się uda. Dobra, teraz ta Kalista miałaby sens. Ewentualnie Gwen. Zaznaczę sobie Kalistę, żeby się trafiła oraz Gwen. Senna trójka, groźny chłopek. Dobra, spróbujmy odbić piłkę tańcząc. Jezu, jaki mocny chłop! Co tu się dzieje? Ja nic mu nie zrobiłem. To będzie ciężko. Teraz jestem tak w takim ciężkim miejscu, bo może być top 4, ale równie dobrze może go nie być. Jest Samira w sklepie, ale muszę zrobić tak na razie i zatrzymać. No i Senna trójka. Kurczę, nie wygląda to za dobrze dla mnie, ale trzeba wierzyć, że to się może udać. Front się całkiem szybko rozsypał, no został ten mech jeszcze. Samira coś tam próbuje i co? I niestety. Nie, front się nie rozsypał, on po prostu przeskoczył gdzieś. No, to niestety chyba nie uda nam się wejść w top 4. Chociaż Swain tutaj jeszcze backdooruje, żeby zmniejszyć naszą stratę HP. Aczkolwiek chciałem wam tę kompozycję pokazać, że coś takiego istnieje. Myślę, że jakbyśmy szybciej zrolowali Xin Zhao oraz Lux, to jak najbardziej jest to grywalne. Także dzięki, że jesteście, powodzonka w TFT, wszystkiego dobrego i całuję w cy.